Tarcza antykryzysowa to jedno z rządowych rozwiązań, które ma wspomóc i ochronić zarówno państwo, jak i obywateli przed kryzysem związanym z koronawirusem. Zakład Ubezpieczeń Społecznych proponuje kilka rozwiązań w związku z tym projektem. Obowiązują one od 1 kwietnia.
Przewidują m.in. zwolnienie małych firm zgłaszających do 9 osób do ubezpieczeń społecznych ze składek za marzec, kwiecień, maj bieżącego roku. Oznacza to, że państwo przejmie na 3 miesiące pokrycie składek do ZUS od przedsiębiorców, którzy prowadzą działalność przed 1 lutego 2020 roku.
Dotyczy to składek za przedsiębiorcę i pracujące dla niego osoby. Ze zwolnienia mogą skorzystać także samozatrudnieni z przychodem do 15 681 zł. Ważne jest, że prawo do świadczeń zdrowotnych zostaje zachowane. Jednak to nie jedyne rozwiązanie. Kolejną propozycją jest świadczenie postojowe.
Świadczenie postojowe dla osób wykonujących umowy cywilnoprawne co do zasady wynosi 2080 zł. Jest to 80% minimalnego wynagrodzenia i jest nieoskładkowane oraz nieopodatkowane. W przypadku wykonujących umowy cywilnoprawne, których suma przychodów z umów cywilnoprawnych w miesiącu poprzedzającym miesiąc, w którym złożony został wniosek o świadczenie postojowe, wynosi do 1299 zł i 99 groszy, to świadczenie postojowe przysługuje w wysokości sumy wynagrodzeń z tych umów.
Natomiast świadczenie dla samozatrudnionych co do zasady wyniesie 2080 zł. Jest nieoskładkowane i nieopodatkowane. Następnym udogodnieniem w ramach tarczy antykryzysowej jest ulga w opłacaniu składek bez opłaty prolongacyjnej.
Dzięki uldze można opłacać składki do ZUS w wydłużonym czasie. Jeśli płatnik złoży wniosek przed terminem płatności składek, nie poniesie żadnych kosztów związanych z ulgą. Jeśli wniosek złoży po terminie opłacania składek, ZUS naliczy odsetki za zwłokę na dzień złożenia wniosku.
Żeby otrzymać wsparcie w ramach tarczy antykryzysowej, należy złożyć odpowiedni wniosek. Szczegółowe informacje oraz wymagane dokumenty dostępne są na stronie www.zus.pl oraz online na platformie usług elektronicznych PUE.